W sobotę 17 stycznia odbył się jubileuszowy 20. Memoriał Mazura. Podczas imprezy nie zabrakło sportowych emocji, a także atrakcji dla kibiców. W turnieju wystartowały Sarmacja Będzin, Sandecja Nowy Sącz, Skra Częstochowa, BKS Bielsko-Biała i Zagłębie. Ważną częścią memoriału była licytacja pamiątek sportowych z oryginalnymi koszulkami Jakuba Błaszczykowskiego i Legii Warszawa na czele. Dochód z licytacji trafił na rzecz Karoliny Kozłowskiej, która zmaga się z dystrofią mięśniową. Podczas turnieju nadano Akademii Zagłębia Sosnowiec imię Włodzimierza Mazura. Na parkiecie byli obecni praktycznie wszyscy młodzi piłkarze, którzy szkolą się w naszym klubie, czyli około 400 dzieci od 3 do 18 roku życia.
Dlatego dodam, drodzy Państwo i wszyscy młodzi piłkarze, że jesteście dla nas najważniejsi, bo dzięki Wam ten klub będzie w przyszłym roku obchodził 110 lat istnienia i Wy, jeśli nawet kiedyś nie będziecie grać w piłkę, to będziecie prezesami, menadżerami, właścicielami firm i wierzę, że zawsze w Waszym sercu ten klub będzie i dzięki Wam on będzie nieśmiertelny, tak samo jak nieśmiertelne dzięki Akademii będzie nazwisko Włodzimierza Mazura.
Ja, jeśli mogę coś powiedzieć, jestem bardzo wzruszona, i synek ma i brat. Cieszymy się bardzo, że tu jesteśmy i że została Akademia Zagłębia nazwana imienia Włodzimierza Mazura. Tata nadal żywy! No, dziękuję bardzo, że tu jesteśmy.
Teraz oddaję głos przedstawicielowi Akademii.
My, młodzi piłkarze Zagłębia Sosnowiec, jesteśmy dumni, że patronem naszej akademii będzie tak wspaniały piłkarz, jakim był Włodzimierz Mazur. Zrobimy wszystko, aby mu dorównać, by nasz klub wrócił do najwspanialszych czasów ze swej ponadstuletniej historii. Każdego dnia pracujemy na chwałę naszych barw, naszego herbu i naszego miasta. Ogromne dziedzictwo Zagłębia Sosnowiec każe nam zawsze wierzyć w najwyższe cele. Zarówno dziś, jak i w przyszłości oddamy całe serce dla klubu, który zawsze będziemy darzyć miłością i szacunkiem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Sztandar wyprowadzić.
Dziękuję, chłopaki, wracajcie spokojnie na trybuny, kibicujcie Zagłębiu.
Na każdej z edycji memoriału byli obecni najbliżsi członkowie rodziny świętej pamięci Włodzimierza Mazura. W jubileuszowym turnieju nie zabrakło wspaniałej oprawy kibiców, a także nadania imienia Akademii. Oba te wydarzenia wzruszyły dzieci naszego byłego piłkarza, Magdalenę i Macieja. 20. jubileuszowa edycja Memoriału Mazura i chyba bardzo udana, bo trzeba przyznać, że kibice dopisali i atmosfera bardzo ciekawa.
Bardzo udana jest edycja mojego taty, tym bardziej, że został uczczony dzisiaj nadania imieniem Włodzimierza Mazura Akademia Zagłębia. Bardzo się wzruszyłam tym, łzy mi poleciały. Jest to mi miło spędzać czas, wspominać mojego tatę bardzo dobrze. Jestem tutaj razem z bratem, z mamą i z dziećmi mojego brata, także cieszę się bardzo. Kibice dopisali, jest ich bardzo dużo. Wieczna legenda człowieka Zagłębia nadal żyje i tak jak powiedziałam wcześniej, mój tata nadal ciągle żywy, tak? I to wszystko zawdzięczam tutaj prezesowi, jednemu, drugiemu, dyrektorom, organizatorom tego turnieju, że jesteśmy i będziemy.
Jeszcze zapytam, bo taka symboliczna nadanie nazwy Akademii Zagłębia Sosnowiec, oprócz wzruszenia chyba taka bardzo miła dla was rzecz, że zostanie wiecznie żywy właśnie w klubie, gdzie ci młodzi będą, że tak powiem, cały czas kontynuować tą piękną tradycję.
Tak, ja myślę, że to jest świetna sprawa, nie? To, co się stało i nie wiem, czy jestem dumny z ojca, że takiego miałem ojca. Chciałem szczególnie podziękować tak samo całemu zarządowi Zagłębia Sosnowiec, panu Leszkowi Baczyńskiemu szczególnie i kibicom za świetną oprawę, jaką zrobili. Naprawdę świetną oprawę zrobili z wizerunkiem mojego ojca.
Właśnie, bo te ostatnie edycje, można powiedzieć, że nie były takie głośne, a dzisiaj kibice dopisali.
Tak, nie były takie głośne, ale pamiętam, ja otwierałem pierwszy turniej w 96 roku. Miałem wtedy 16 lat. I wtedy pamiętam, że jako no, nastolatek, nie? Pamiętam, że wykopywałem piłkę chyba, tak, jako otwarcie turnieju. No i teraz też właśnie frekwencja jest taka sama jak na pierwszym turnieju.
W tym roku została zmieniona formuła zawodów i okazał się to przysłowiowy strzał w dziesiątkę, gdyż na trybunach był komplet publiczności i wspaniały doping. O 20. memoriał i plany na przyszłość zapytaliśmy prezesa Marcina Jaroszewskiego. Prezesie, zmieniona formuła w tym roku i trzeba przyznać, że chyba korzystny efekt.
No, ktoś, kto regularnie przychodził na poprzednie edycje, na pewno zauważył, że gdzieś tam ta formuła się powoli wyczerpała i trzeba było zrobić coś nowego. Usiedliśmy, doszliśmy do wniosku, że trzeba zmienić i tak też się stało. To, co się dzieje za naszymi plecami obecnie i przez cały dzień tutaj, świadczy o tym, że pomysł był dobry.
Prezesie, nadaliśmy Akademii imię Włodzimierza Mazura, czyli uczyniliśmy tak naprawdę naszą legendę wiecznie żywą.
No taka była intencja, dlatego że myślę, że naszym zadaniem, oprócz tych wszystkich rzeczy, które robimy na co dzień, jest uświadamianie tych chłopców, bo ja na przykład miałem szczęście widzieć Włodzimierza Mazura na boisku, ale oni nie i tak naprawdę nie pamiętają, nie znają wielkiego Zagłębia, z którym my się utożsamiamy, za którym tęsknimy i oni muszą poczuć to samo, a naszym obowiązkiem jest i ich w przyszłości taka praca dla tego klubu, żeby to Zagłębie było wielkie.
Jest szansa, że będą kolejne edycje i czy będą one rozwijane w jakimś stopniu pod względem sportowym i atrakcji?
Na pewno tak. Za wcześnie o tym mówić. Podsumujemy ten turniej, zobaczymy, jak on wyszedł od strony także ekonomicznej, ile nas kosztował, a być może ile na nim zarobiliśmy, to jest wszystko do policzenia. Natomiast chcę powiedzieć, że następna edycja pewnie będzie, bo już kibice przyszli z kolejnymi propozycjami, bo nie ukrywam, że chcieliśmy zrobić 20. jubileuszowy, taki pożegnalny, dlatego właśnie, że ta formuła się wyczerpała, ale okazuje się, że znaleźliśmy pomysł na atrakcyjne spędzanie czasu przez Zagłębiaków zimą i będziemy pracować, żeby ten turniej był nadal atrakcyjny i potem jeszcze bardziej atrakcyjny. Także pomysły mamy, nie wszystkie zrealizowaliśmy, nie wszystkie da się zrealizować w tak krótkim czasie, ale na pewno nie dopuścimy do tego, żeby go ogarnęła znowu monotonia.
Nie zabrakło atrakcyjnych nagród dla kibiców, a także fantastycznego pokazu sztuczek piłkarskich, które zaprezentował obecny mistrz Polski w freestyle Dawid Krzyżowski.
I rytmiczne brawa teraz. Dziękujemy. To było naprawdę.
Puchar za pierwsze miejsce padł łupem naszych piłkarzy, a kolejne miejsca zajęły kluby Sandecji, Sarmacji, BKS-u i Skry. Nasz bramkarz Mateusz Matracki został wybrany najlepszym golkiperem, a Sebastian Dudek wywalczył tytuł dla króla strzelców. Chyba miła sprawa uczcić pamięć wybitnego piłkarza, który kiedyś razem z Zagłębiem święcił sukcesy.
No na pewno tak. Z początku nie wiedziałem, co to za osoba, ale już się dowiedziałem, że to był bardzo dobry piłkarz w Zagłębiu, grał też w reprezentacji. Na pewno fajny memoriał i bardzo fajnie zorganizowany. Aż się chciało grać. Dla nas to jest jakiś tam przerywnik w przygotowaniach, więc o tyle to było fajne, że mogliśmy pograć w piłkę, a na dodatek jeszcze wygrać ten turniej, co jest niezmiernie miłą sprawą dla nas.
Poziom sportowy, jak ocenisz? Bo rywale różnorodni.
Ja powiem tak, no na pewno każdy zespół gdzieś tam chciał wygrać ten turniej, wiadomo, przyjeżdża po to, żeby wygrać, wiadomo, że może to nie chodziło o zwycięstwo, tylko o dobrą zabawę, ale jako sportowiec każdy gdzieś tam w podświadomości chciał wygrać. Cieszę się, że my zaczynamy ten rok z wygraną, jakiś to jest kroczek do tego, żeby gdzieś tam się dobrze przygotować do sezonu i powalczyć o wiadomo jaki cel. I to jest fajne, mówię, fajnie dzisiaj pograliśmy piłką, ogólnie turniej uważam oceniam bardzo pozytywnie.
Runda jesienna was nie rozpieszczała pod względem dopingu, ale tutaj taki przedsmaczek, że jak będą dobre wyniki, to możecie liczyć na wsparcie kibiców.
No na pewno tak, ja tutaj mówię, grałem kilka meczy przeciwko Zagłębiu i zawsze, zawsze byli kibice, zawsze było głośno i był wspaniały doping. Wiadomo, że każdy klub ma kibiców, tutaj w Zagłębiu też jest spora rzesza kibiców i myślę, że tymi wynikami pozytywnymi możemy ich przyciągnąć. Byłoby fajnie, gdyby oni i my tak naprawdę tworzyli jeden zespół, bo tak jak i oni, tak i my oczekujemy tego i mam nadzieję, że wiosną to się zmieni. My z naszą postawą pokażemy, że nam bardzo zależy, bo tak jest i oni tak samo gdzieś tam swoją postawą pokażą, że im też zależy.
Wyróżnienie indywidualne, czyli Król Strzelców, gdzieś cieszy, bo na pewno taka pamiątka zostanie, prawda?
Nie, na pewno fajna sprawa, tylko mówię, no nikt nie liczy na to, że gdzieś tam strzeli 5-6 bramek, tylko wiadomo, to wyszło z samej gry. Strzeliliśmy dzisiaj sporo bramek i tak naprawdę chyba każdy strzelił bramkę, więc każdy jest na pewno zadowolony z tego.